Cześć, jestem na lotnisku w Rijadzie, właśnie przyleciał mój samolot z Bejrutu. Nie wiem zupełnie, czego się spodziewać po tym kraju, po Arabii Saudyjskiej, w której właśnie jestem. Ten kraj kojarzy się z dobrymi rzeczami, ze złymi rzeczami, także wszystko jest możliwe i zupełnie nie wiem, na co się szykować. Mam nadzieję, że zostaniecie i obejrzycie ten odcinek z Rijadu właśnie i zobaczycie, co tutaj się ciekawego dzieje. Zapraszam do obejrzenia. To mój pierwszy dzień w Rijadzie. Przyjechałem tak naprawdę wczoraj, ale jedynie wieczorem udało mi się niewiele, bardzo niewiele zobaczyć. A dzisiaj jestem w ciągu dnia, chcę zobaczyć trochę tego miasta. Będę tutaj przez dwa całe dni i kawałeczek. Pierwsza rzecz, którą chcę zobaczyć dzisiaj, to jest Edge of the World, czyli kraj świata. Jest to pustynne, skalne miejsce, z którego rozpościera się piękny widok na pustynię. Ale zanim to się stanie, przejdę sobie tutaj teraz pustymi ulicami Rijadu w stronę centrum. Mój hotel jest jakieś trzy kilometry od głównej ulicy. Tutaj oczywiście odległości są strasznie duże. Jest to miasto tak naprawdę stworzone dla samochodów. Wszyscy tutaj raczej poruszają się samochodami, tak jak w innych krajach wokół Zatoki Perskiej. Rijad do tej pory był stolicą państwa, centrum administracyjnym, ekonomicznym, a teraz próbuje otworzyć się na turystów. Droga jeszcze jest daleka, ale miasto zmienia się w błyskawicznym tempie. Powstają nowe budynki, powstaje metro, powstaje nowa sieć autobusów. Całe centrum jest przebudowywane pod kątem metra oraz zupełnie nowej e, sieci autobusów, która ma tutaj ruszyć już niedługo. Oczywiście te prace są, e, te terminy oddania tych nowych sieci są ciągle przekładane, ale jeżeli tak się stanie, to wygląda na to, że Rijad chce stać się po prostu kolejnym Dubajem i przyciągać tutaj turystów. E, jednym, jedną z rzeczą, która ma temu pomóc, jest między innymi Riyadh Season, czyli seria takich koncertów i różnych wydarzeń kulturalnych. W Arabii Saudyjskiej zachodzi wiele ostatnio zmian, odkąd rządy przejął syn króla, książę Mohammed, który wprowadził serię reform, które nie spodobały się na początku wielu osobom. A na czym polegały te zmiany? Między innymi na wprowadzeniu, uwaga, prawa jazdy dla kobiet. Kobiety nie mogły nigdy wcześniej sama, samodzielnie siadać za kierownicą samochodu. Wprowadzono też takie rzeczy jak na przykład parytet w pracy, czyli każdy pracodawca musi zatrudniać Równą lub proporcjonalną liczbę kobiet. Czasami dochodzi, z tego co się dowiedziałem, tutaj do <laughs> nadużyć takich jak, bo wyobraźcie sobie, że na przykład stolarz albo jakiś, jakaś, jakiś warsztat, który musi wykonywać ciężką pracę, zat- musi zatrudnić kobiety, więc to nie ma tak za bardzo dużo sensu. I w związku z tym, ponieważ nie mogą nawet znaleźć takich osób, takich kobiet, które chciałyby w ten sposób pracować, płacą oni, zatrudniają e, legalnie kobiety, takie gospodynie domowe, płacąc im podstawową pensję. Tymczasem te kobiety w ogóle się nawet nie zjawiają w pracy. Więc nie do końca są te wszystkie nowe przepisy dopracowane.
Please look, uh, camel. Picture.
W pewnym momencie cała wycieczka się zatrzymuje, żeby zrobić sobie zdjęcia z przechodzącymi wzdłuż ulicy wielbłądami, które na widok ludzi zaczęły zawracać i uciekać. Wydaje się, że największą atrakcją okolic Rijadu jest pustynia, która otacza, otacza to miasto. A to konkretne miejsce nazywa się Edge of the World i jest to, są to po prostu takie pojedyncze skały, z których rozpościera się niesamowity widok na pustkę. Właściwie trochę ciężko się tutaj dostać, jeżeli nie zorganizujemy sobie transportu. Rzekomo to miejsce super prezentuje się o zachodzie słońca, ale niestety dzisiaj są trochę, trochę jest duże zachmurzenie, więc może to nie być takie do końca idealne. Podróż tutaj z Rijadu zajmuje jakieś dwie godziny, z czego połowa jest po prostu po drogach, które nie są utwardzane. Jest to jazda bez trzymanki. Mimo że to miejsce jest pośrodku pustyni, znajduje się tutaj też taki Camp do trekkingu, takie miejsce wypoczynkowe, nie wiem, jeszcze tam nie dotarliśmy, a całe takie doświadczenie, cała ta wycieczka polega nie tylko na zwiedzaniu, na odwiedzaniu tego miejsca, gdzie można sobie zrobić zdjęcia cudowne, oczywiście na krawędzi klifu, ale też na przykład na oglądaniu gwiazd i kolacji beduińskiej. Myślę, że to jest jedno z najciekawszych tutaj miejsc, zresztą każdy jest tutaj zachwycony tym.
ايوه يلا يلا. This is a freezer. Here.
Freezer?
Yes. Freezer here.
Ah, cool.
Oh.
<laughs>
Hey.
So you like make up a camp?
No, no. This uh, no. Um, I, um, I. This is uh, uh, ورشة here is Qasim. This is uh, the cab. The car, uh, the, uh, can, uh, can Isuzu. No, this. This is Saudi Arabia.
Okay.
This is Saudi Arabia. This is I uh, sleeping here. Yes. Is uh, water here.
Trochę zaskakujące, że w tak dużym mieście, jakim jest Rijad, jest tak mało historycznych miejsc, ale jedno z nich to właśnie jest to. Jest to forteca, która została zbudowana niecałe dwieście lat temu i oryginalnie była częścią większego kompleksu takiego obronnego, w tym właśnie samym centrum miasta. Dzisiaj z tego wszystkiego pozostał ten jeden budyneczek, którym jest muzeum e, przedstawiające historię tego miejsca i podboju Rijadu aż do współczesnej historii, co się z tym miastem działo przez ostatnie dwieście lat. Dużo różnych pokazanych przedmiotów, dużo e, informacji o po-, <laughs> poszczególnych władcach, których to było strasznie dużo i oni mają strasznie długie, długie nazwiska. Ciężko się połapać, kto jest kto. Nawet teraz jest tak, że są specjalnie wydzielone dni, kiedy chłopcy, kiedy dziewczynki mogą przyjść odwiedzić muzeum. Tak samo jest z parkami rozrywki, miejscami typu zoo.
Teraz powoli wchodzą oczywiście regulacje, które to trochę liberalizują, ale ciągle, jak widać, obowiązują takie restrykcje. A to miejsce się nazywa Ad-Dira i tuż obok znajduje się słynne miejsce strachu, e, czyli miejsce, w którym wykonywane są egzekucje. Okej, prawda jest taka, że zdarzają się one już bardzo rzadko, prawdopodobnie raz na rok, czasami częściej, zwykle po piątkowych modlitwach. Dlaczego takie egzekucje mają miejsce publicznie? Dlatego, że mają być przestrogą dla osób, które ewentualnie chciały, miałyby zamiar popełnić jakieś przestępstwo, żeby wszyscy widzieli, jak to, czym grozi taka zbrodnia. Może nie wszyscy wiedzą, że Arabia Saudyjska była do tej pory zamknięta dla turystów. Jedynie wydawano wizy <clears throat> na pielgrzymki do Mekki, ale to tylko osobom, które wyznają islam, albo przyjeżdżali tutaj kontraktowi pracownicy, głównie pracując przy wydobyciu ropy naftowej. Drugim ciekawym miejscem w Rijadzie jest Muzeum Narodowe, w którym można zobaczyć, poznać całą historię powstania Emiratów Arabskich, aż od pierwszych, pierwszych osad, które tutaj powstawały, aż do współczesnej unifikacji kraju. Jednym z najciekawszych rzeczy są modele Mekki i Medyny, świętych miejsc islamu. O ile Rijad z powierzchni ziemi wygląda może niezbyt fajnie, to tak z góry, z wysokości wygląda całkiem interesująco. Są dwa miejsca, z których można obejrzeć całą panoramę Rijadu. E, Faisala Hotel, czyli to jest to miejsce, bardzo charakterystyczny budynek. I drugi to jest Sky Bridge w Królewskiej Wieży, King Tower. Ten budynek bardziej znany <laughs> jest jako otwieracz do piwa, ze względu na charakterystyczny wygląd.
Teraz jesteśmy, wybieramy się do restauracji z tradycyjnym saudyjskim jedzeniem, ale oczywiście nie będę tutaj sam, tylko będę z przewodnikiem, który mi pokaże wszystko, jak działa. Hello, Marshall.
Hello, marhaba.
It's nice to meet you.
Nice to meet you too, David.
Marhaba.
Hi. <laughs>
So what are we gonna do now?
So, first of all, welcome to Riyadh. Um, uh, we want to welcome you to, this is a place called Al Qarya Najdiyya, which is like, Najd is a part of Saudi. Uh, it's a big part in the middle of Saudi. It's like a region. This is called Najd. So this is, Al Qarya means village. So Al Qarya Najdiyya means Najd village. So it's a local, uh, it's a big local uh, franchised uh, Saudi restaurant. We're gonna have David try the actual Saudi food. Hopefully he will try it. He will like it.
Okay, let's go.
Yes, let's go in. So this is the traditional Saudi food. This is called kabsa. It's kabsa with beef. Uh, this is this. Then this is the laban. Uh, it's a type of, uh, it's a milk, but it's thick milk. I don't know how to explain it. You just drink it, and so you just drink it from the uh, from the bowl. And this is jrish. This is a very delicious type of food. I think it's rice with mixed with milk and stuff like that.
Is it sweet?
Don't No, no, no. It's it's uh, salty.
Mm-hmm.
It's just food. And this is called margoog. Margoog. It's um, vegetables and beef and like potato and like uh, other type of vegetable. And this is sambusa. I think it's known.
Mm-hmm.
So bon appetit. <laughs>
To już wszystko z Rijadu. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, skomentujcie poniżej. E, przede wszystkim czekam na Wasze opinie, co sądzicie na temat Arabii Saudyjskiej, czy myślicie, że kiedykolwiek przyjedziecie tutaj w celach turystycznych. I do zobaczenia następnym razem.